Czy w takim świecie chcemy być ludźmi, którzy nie sięgają nigdy po przemoc? Jakąkolwiek, nie tylko fizyczną. Czy rzeczywiście jesteśmy ludźmi i chcemy być ludźmi, którym będzie wstrętne jakiekolwiek manipulowanie innymi, jakiekolwiek wywyższanie się nad innych, jakakolwiek demonstracja swojej wyższości, swojej władzy. Czy, czy właśnie takimi chcemy być? Czy chcemy być ludźmi, którzy nigdy nie oddadzą ciosu za cios? Czy chcemy być ludźmi, którzy nadstawią drugi policzek? Czy chcemy być ludźmi, którzy są zdeterminowani, żeby zło zwyciężać dobrem? Czy chcemy być ludźmi, którzy pozostaną owcami w świecie wilków? Czy chcemy być ludźmi, którzy zostaną owcami w kościele wilków?